Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Rozmów z Zofią. Ze mną jest Zofia Mrzewińska
Witam pięknie.
i porozmawiamy sobie dzisiaj o takim temacie jak sztuka mówienia nie.
No to jest temat bardzo szeroki, ale może najpierw, wiesz, zauważyłam, że zmieniła się moda na imiona psów.
No tak.
Najpopularniejszym imieniem, które najczęściej słyszę, to jest nie ciągnij, nie szczekaj, nie skacz, nie uciekaj. No więc to rzeczywiście jest, to nie ciągnij jest w tej chwili, wydaje mi się, najczęściej spotykanym imieniem u psa.
Tak. <laughs> No, jest to dosyć zabawne, ale tak, też to zauważyłam, że znacznie częściej ludzie mówią do swoich psów, że czegoś im nie wolno robić, niż używają właśnie imienia, bo ciągle coś nie pasuje. Aczkolwiek to działa trochę w, w dwie strony, bo moje doświadczenie, jeśli chodzi o słowo nie, jest też takie, że wiele osób w ogóle nie używa, w sensie nie używa zwracania uwagi psu, że coś robi źle. Z drugiej strony, jak ja mówię, że czasem jest to potrzebne, żeby zwrócić uwagę, ale nie pozostawić psa po prostu na nie wolno ci tego robić i koniec, tylko jakby zatrzymać zachowanie, ale potem mu powiedzieć, co powinien robić w tej sytuacji, no to ludzie y, często widzą, że to zatrzymanie zachowania i powiedzenie psu, że czegoś mu nie wolno, o super zadziałało i zapominają o całej reszcie.
A właśnie. No chyba cały problem jest, zaczął się od tego, że bardzo często odruchowo wierzymy w to, że pies rozumie słowa tak jak człowiek, zwłaszcza zbitkę słów i zakazy. Najpiękniejszy przykład miałam tego dwa razy. Raz pani powiedziała swojemu psu siad, a potem przypomniała sobie, że chodziło jej o co innego i powiedziała nie siad, tylko waruj. No i co ten biedny pies mógł z tego zrozumieć? Natomiast pan chciał wskazać psu kierunek ręką, no i powiedział mu biegaj tam, nie, nie tam, tylko tam. No i to, to wszystko <laughs> opiera się właśnie na tym, że zakładamy, że pies rozumie słowa tak jak człowiek.
Mhm. Tak, jest to, jest to duży problem, no bo my mamy gdzieś tam, jest to dla nas naturalne, że wchodzimy w tak zwaną antropomorfizację, nie? Czyli bardzo staramy się, żeby życie z naszym czworonogiem, z naszym zwierzakiem, którego mamy pod swoim dachem, było tak oczywiste i dla, dla tego zwierzaka, jak rozmowa między nami.
I jest to duży problem, no bo właśnie trzeba pamiętać o tym, że psy nie rozumieją ludzkiego języka, nie rozumieją tego, co my do nich mówimy, natomiast możemy ich nauczyć pewnych słów właśnie używając uczenia, warunkowania.
Właśnie. I właśnie, tak. I właśnie dlatego uważam, że słowo nie musi mieć różne wersje dla psa.
Mhm.
Jedno nie to jest po prostu sygnał, zrobiłeś błąd, zaraz ci powiem, co masz zrobić, żeby usłyszeć pochwałę. A drugie to jest, musi być inne brzmienie i powinno oznaczać dla psa nigdy tego nie rób. To jest niedopuszczalne. Ale i w jednym, i w drugim przypadku konieczne jest natychmiastowe wskazanie psa czynności prawidłowej.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że to jest najczęstszy błąd u ludzi właśnie, że, że czegoś takiego nie robią, że albo jak już wejdą w to zatrzymywanie zachowań, które im nie odpowiadają, to zapominają o tym, że pies wymaga instrukcji i potem mimo tego, że hamują te zachowania niepożądane, nie mają rozwiązanego problemu, tak? No bo ja często powtarzam, że niepożądane zachowania można wyeliminować tylko wtedy, kiedy my psu przerwiemy to niepożądane zachowanie, ale nauczymy go, co potem ma robić, tak? Czyli to, nie, to przerwanie zachowania to jest z jednej strony, z drugiej strony musi być konkretna instrukcja. I teraz jeśli pies ma przerwane zachowanie, po czym nie dostaje tej dalszej instrukcji, to on następnym razem, mimo że było przerwane zachowanie, wydarzyła się jakaś nieprzyjemna dla tego psa konsekwencja, to i tak do tego zachowania wraca, dlatego że on nie ma koncepcji, że mógłby robić coś innego.
Oczywiście, oczywiście, tylko też w dalszym ciągu bardzo zależy mi na tym, żeby podkreślić różne formy mówienia nie, że to nie może być zawsze nie, a przynajmniej niechby było w zupełnie innej tonacji, innym tonem wypowiedziane.
Tak. Mhm.
Moje psy miały zawsze jedno hasło, które oznaczało popełniłeś błąd, powiem ci, jak to zmienić. I to było spokojne no, po prostu. I natychmiast informacja, co, po czym następowało dobrze, a inne było bardzo ostre, wstrzymaj to, to jest niedopuszczalne. To wtedy po prostu, kiedy pies nie tyle nie rozumiał, o co mi chodzi, tylko zachowywał się w sposób groźny dla siebie bądź dla otoczenia. I wtedy to było eee! Takie, że echo oddawało, ale też po tym było wskazanie, przerobienie tego, tej sytuacji jeszcze raz w sposób zrozumiały i prawidłowy dla psa.
Tak, ja mam takie z Maliną, ej, myślę, że u mnie też jest podobne, jak było u Ciebie <laughs> w takich sytuacjach kryzysowych. Ale ja z kolei właśnie podczas treningu, jak pies po prostu popełnia jakiś błąd albo się uczy czegoś nowego i idzie nie w tą stronę, co powinien, to ja mam takie krótkie e e, czyli takie zaznaczenie właśnie krótkie, że nie o to mi chodziło, spróbuj jeszcze raz, albo dobra, to ja Cię poinstruuję, ja Ci pokażę, jak masz to zrobić, czy Cię naprowadzę na przykład. Wtedy jest to rzeczywiście czytelne dla psa i bardziej dla niego zrozumiałe, też dużo więcej z tego zapamiętuje i na następny raz po prostu wie, co ma robić, jest dobrze poinstruowany, o co tak naprawdę chodzi.
No jest jeszcze jedno, że bardzo często um, odruchowo łączymy imię psa z zakazem.
Tak, i to jest coś, z czym trochę się nie będziemy zgadzać, pewnie i dobrze, dlatego że e, ja uważam, że e, znaczy zwykle wtedy nie łączę, tylko po prostu używam e, innej tonacji głosu, ale niestety ja pracuję, w sensie niestety, niestety, no mam e, więcej psów pod jednym dachem niż jeden. Gdybym miała jednego psa, to oczywiście jest to łatwiejsze do zrobienia, to co mówisz, że właśnie przerywam zachowanie niepożądane, nie używając imienia psa.
Oczywiście.
Jeśli mam e, jednego psa na przykład puszczonego w salonie albo z jednym psem jestem na spacerze e, i coś jest nie tak, no to używam po prostu korygujących haseł. Natomiast e, jeśli mam więcej psów puszczonych luzem, to nie ma takiej opcji, żebym ja na przykład dla czterech czy pięciu psów albo nawet sześciu, jak się czasem zdarza, miała dla każdego psa inne hasło na przerywanie zachowań.
No to ja proponuję tobie coś innego, co będzie trudniejsze na pewno w zapamiętaniu i wykonywaniu na co dzień dla człowieka. Wymyśl sobie dwa imiona dla swojego psa. Jedno będzie skojarzone zawsze z pochwałą, czyli śliczna malina, dobra malina, a drugie może być ty wredna suko, ty paskudne zwierzątko i będzie z nie.
No ale tak to trochę działa, bo ja do Maliny zwykle jak ją wołam albo jest coś fajnego, to jest Mali. Mali, Mali chodź, Mali.
Czyli inna tonacja głosu i to jest bardzo ważne, bo pies bardziej na ten ton reaguje.
Dokładnie, jest inna tonacja głosu. Tak, a y, jak robi coś nie tak, to jest zwykle, jak mam więcej psów, to jest Malina. To jest takie w dół, nie? Takie jest mocniejsze i to są po prostu dla mnie dwa różne hasła, ale jednak, które wiążą się z tym jednym konkretnym psem.
No, oczywiście.
No i to jest trochę imię. To, to, to i, i ja widzę, że no, ważne jest to, żebym potem nie używała tego Malina właśnie gdzieś tam w treningu.
Z akcentem na ostatnią, na ostatnią sylabę. W ogóle ja preferuję imiona trzysylabowe u psów.
Mhm.
Dlatego, że łatwiej jest właśnie zmienić melodię tego słowa. Jak masz Azor, Jak na początku zwłaszcza jest to A nieszczęsne, to trudniej moim zdaniem jest zwrócić uwagę psa i zawołać.
No, myślę, że kwestia wymyślania imion to też jest sztuka właśnie, żeby, żeby to imię było takie, żeby łatwo było go modyfikować, szczególnie jak się ma więcej psów. Ale czasem jest tak, że my po prostu wymyślamy, e, mamy pięćset imion dla tego jednego psa i w różnych sytuacjach używamy też...
I w różnych sytuacjach pies może zareagować prawidłowo, ale ta intonacja głosu jest szalenie ważna i jeżeli jest czułe malina, a ostre malina, to pies to wtedy rzeczywiście może odróżnić.
Tak, i, i właśnie na tym bazuję, że pies rozumie, w sensie czyta emocje, nasze emocje i czyta je z twarzy, co y, ostatnio gdzieś tam też się zaczynają pojawiać badania na temat tego, że pies umie rozpoznać emocje z naszej twarzy, patrząc na nas, nie tylko chodzi o zapach, y, ale y, też właśnie to jest kwestia y, tego, że w konkretnych emocjach nasz zapach również się zmienia, nie? Czyli jak jesteśmy zdenerwowani, no to ten pies będzie wiedział, że no jak teraz zawołam Malina, a, a jednocześnie będzie ze mnie kipiało aż w środku, to wiem, że ona nie przyjdzie na przykład, nie?
No oczywiście.
Dlatego, że ona widzi konflikt pomiędzy tym, co staram się powiedzieć.
Tak, no sygnał, sygnał zapachowy przypuszczam, że musi być ważniejszy dla psa niż nasze sygnały dźwiękowe. Poza tym pies jest wystarczająco inteligentny, żeby skojarzyć, że kiedy kipisz gniewem w środku i zapach ci się zmienił i na czułe zawołanie pies podejdzie, no jednak to nie będzie dla niego z korzyścią wtedy.
Tak, no więc e, dlatego właśnie e, nie do końca uważam, że w ogóle nie można używać imienia przy korygowaniu psa, e, ale inne...
Ale innym tonem i wtedy się pogodzimy.
Tak, ale właśnie siłą rzeczy, no jak chcę zawołać psa w sposób bardzo miły, to to samo wychodzi też, bo ja mam inne nastawienie, mam inne emocje, więc y, to Mali jest zupełnie inne niż wtedy, kiedy ja zwracam jej uwagę, że naprawdę przegina, robi coś nie tak, albo jest chamska wobec Jimmy'ego na przykład, co ostatnio częściej jej się zdarza. E, więc y, jakby z punktu widzenia psa, moje malina mocne i Mali to są kompletnie dwie różne rzeczy. Mimo że to jest nadal wy, jakby wykorzystanie imienia, to to są dwie różne komendy dla tego psa.
Tak. W połączeniu z imieniem, tak. Tak, ale jeżeli mamy do czynienia tylko z jednym psem, pracujemy z jednym, no to chyba warto uważać, żeby takiej bardzo twardej, ostrej blokady, na przykład pies chce porwać coś z ziemi jadalnego, co niekoniecznie jest jadalne tak naprawdę i może być trutko, może być szkodliwe dla zwierzęcia, no to nie kojarzę zakazu, wtedy staram się nie kojarzyć z tym psim imieniem. Że
Tak, no ale wtedy jesteś, Jestem skupiona zwykle na tym jednym psie i właśnie wtedy wchodzi ta, ta komenda ej, to właśnie <laughs> to takie mocne, nie?
Oczywiście i wtedy, wtedy jest to albo takie spokojne drugie, więc te dwa rodzaje nie, przypuszczam, potrzebne są, jestem na czym <laughs> głęboko przekonana, konieczne są dla psa dwa rodzaje zaprzeczenia. Jedno, zachowaj się inaczej, będziesz nagrodzony, a drugie, nigdy tego nie rób.
Tak, to są, to są takie dwie rzeczy. Ale też sobie obserwuję czasem właśnie środowiska trenerskie, tak sobie podpatruję różnych trenerów, którzy z kolei no, pracują z psami na stopniu już bardziej zawodowym, czyli e, chodzi mi o to, że startują na przykład w zawodach obedience.
Tak.
E, I okazuje się, że oni tych haseł i do nagrody mają znacznie więcej, bo jakby nagroda z różnych miejsc dla psa ma oznaczać różne rzeczy i nadal być nagrodą, ale też te hasła, sygnały do, do korekty, czyli do poprawienia czegoś, też mają ich znacznie więcej, nie? Bo mają one oznaczać na przykład popraw, na popraw mają coś innego niż na to, że robisz kompletnie źle albo yy, że zepsułeś polecenie, dalej treningu już nie będzie, no bo jeśli to trening miał być nagrodą dla psa, no to też to przerwanie treningu również będzie taką formą yy, powiedzenia psu już więcej nie ma.
No, no słowo popraw jest dla mnie w ogóle nonsensowne w, w, w używaniu dla psa, bo jeżeli na przykład wołam noga, pies mi usiądzie, oczekuję, że pies siądzie idealnie, czy przy lewej, czy przy prawej nodze, zależnie też od innego nazwania tej czynności, i pies usiądzie krzywo, a ja mówię popraw i koryguję do tego gestem czy smyczą, no to pies zrozumie, że popraw to znaczy usiąść przy nodze. Więc to, jak pies rozumie nasze słowa, to jest zupełnie ogromny temat i, i wymaga od nas dużej dyscypliny.
Tak, no to jest dużej dyscypliny i też bardzo dużej precyzji. Ja tego się uczę na Malinie właśnie, że yy, już miałam wiele spalonych haseł przez to, <laughs> bo ten pies się uczy w tempie ekspresowym.
<laughs> No tak. Co, co innego, co innego przygotowywanie psa do wielkich startów, ale to co innego to życie codzienne, gdzie też jak słyszę, że zamiast zwyczajnie, spokojnie pochwalić psa słowem dobrze, które może oznaczać zachowałeś się prawidłowo, robimy coś dalej razem, kiedyś będzie nagroda, to słyszę dobrze, super, tak, tak jest i wszystko razem i rośnie ogromna ekscytacja, która psu też utrudnia zrozumienie, o co chodzi.
Ekscytacja też bardzo duża. Mhm. Mhm. Oczywiście no tutaj też jest kwestia poziomu wyszkolenia psa, no bo w pewnych sportach na przykład my wręcz chcemy, żeby to pobudzenie było duże. No jakby to, czy to jest fajne, czy nie, to już jakby nie, nie będę tego oceniać dzisiaj, ale chodzi o to, że pies na bardzo wysokim poziomie pobudzenia, który umie wykonywać polecenia i który jest na samokontroli mimo wszystko i jest w kontakcie z przewodnikiem, no to on też jest mm, jakby bardziej się podoba ludziom, nie? Taki pies, który jest super aktywny, a jednocześnie e, kontrolujący się, nawet jak to pobudzenie jest bardzo duże, no to często na przykład to widać w takim posłuszeństwie sportowym u owczarków belgijskich chociażby, które, czy, czy I G P, czyli w pracy na przykład z pozorantem w obronie sportowej. Jakby czy słusznie, czy niesłusznie, tak jak mówię, no to już nie jest temat na dziś, ale e, kwestia właśnie tego, że to pobudzenie powoduje, że to jest optycznie ładne, nie? Dla wielu ludziom się to podoba.
No ale to można również w szkoleniu cywilnym stosować i przede wszystkim dla mnie najważniejsze od tak zwanego sportowego szkolenia jest to, jak pies jest z człowiekiem na co dzień.
Mhm.
A sport, jeżeli ma prowadzić tylko do tego, a niestety tak często się zdarza, że ludzie rywalizują o to pierwsze miejsce, ignorując już potrzeby i mentalność psa.
Mhm.
I już ten pies staje się wtedy nie kimś, tylko czymś, co ma narzędziem do celu, do sukcesu.
Narzędziem do celu.
A na razie, jeżeli chcemy, żeby na spacerze pies nas nie ciągnął, to nie mówmy mu nie ciągnij Azor, nie ciągnij malina, tylko nauczmy po prostu, jak się ładnie chodzi.
Jak się chodzi przy nodze.
A jeżeli ciągnie, to po tym nie, wystarczy zwyczajne siad, idziemy dobrze.
Dokładnie, czyli znowu instrukcja, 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 bo ten pies bez tego nie nauczy się, nawet jak będziemy przerywać zachowania niepożądane. Myślę, że to jest taki temat, który przewija się bardzo często u, u ludzi. Ja mam z tym bardzo dużo do czynienia, bo to są rzeczy, które wychodzą automatycznie, ale to my nawet...
A, a jeżeli można ci coś zasugerować, bo czasem jest trudno przekonać właściciela, że pies nie rozumie słów, prawda? Spotkałaś się z tym?
No zdarza się, tak.
Zdarza się. No to ja miałam zawsze taki swój ulubiony numer. Mój pies rozumie każde słowo, słyszałam, świetnie. No to pokaż mi, co twój pies rozumie. No powiem mu siad, powiem mu waruj i on to zrobi.
Mhm.
Świetnie, zrozumiał. To teraz proszę, odejdź od psa o dwa kroki, odwróć się tyłem od siedzącego psa i powiedz to samo.
I powiedz to samo.
I nagle okazywało się, że jednak ta sytuacja, zmiana pozycji ciała, właśnie zmiana wyrazu twarzy i okazało się, że dla psa to słowo jest zupełnie niezrozumiałe.
Tak, właśnie dlatego, że psy często uczą się przez kontekst i przez postawę ciała, nie? U człowieka.
I, przez, i wyraz twarzy. A jeszcze taka ciekawostka, którą być może nie każdy zaakceptuje, ale właśnie żeby pies skoncentrował się na naszej twarzy, zawsze wszystkie moje szczeniaki uczyłam delikatnego brania jedzenia z ust.
Chlebkiem.
Chlebkiem, kiełbaską, surowym mięskiem, wszystko jedno. Chodziło mi o to, żeby pies traktował mnie tak, jakby traktował dorosłego psa, którego prosi o zwrócenie jedzenia właśnie z pyska.
Myślę, że to też jest temat, który możemy poruszyć trochę głębiej przy następnej okazji, jak będziemy rozmawiać o na przykład wychowaniu szczeniaka.
Świetnie. A na razie starajmy się, jeżeli psu powiemy nie, powiedzieć mu natychmiast, co powinien zrobić, żeby usłyszeć dobrze i dostać nagrodę.
Tak, ja jeszcze to spuentuję tym, że my ludzie często też nie rozumiemy nie. W sensie, że jak mamy ciągle nam ktoś coś zabrania, to my też przestajemy w pewnym momencie to słyszeć, nie?
Albo bunt narasta w nas.
Albo bunt narasta, więc u, u psa też bardzo łatwo w ten sposób zrobić frustrację. Jeśli my przerywamy tylko, ciągle zwracamy psu, że nie, tego nie możesz, tego nie możesz, to ten pies bardzo często jest sfrustrowany i wcale nie ma ochoty na współpracę z przewodnikiem. Więc tutaj takie klarowne instruowanie jest bardzo ważne, żeby ten pies chciał coś z nami robić następnym razem i nie odbierał tego przerywania zachowania jako życiowy dramat i katastrofę, i bo niektóre psy są tak wrażliwe, że potrafią po prostu poddać się, schować się w kącik i powiedzieć, to jak ja zrobiłem taki straszny błąd, to ja idę się schować i już więcej dziś stąd nie wyjdę. Zdarzają się takie egzemplarze. E, więc
Na szczęście nie miałam z takim do czynienia jeszcze.
ja, ja miałam okazję widzieć takie psy, więc to też nie jest łatwe. Trzeba pamiętać o tym, że sposób mówienia nie do psa trzeba też odpowiednio dostosować, nie? Bo jest jeden pies, na którego właśnie w takich sytuacjach kryzysowych, no jak się nie huknie porządnie, to on nawet nie zauważy, że my coś powiedzieliśmy. Ale są takie psy, na które gdybyśmy huknęli za szybko, no to one są przygaszone bardzo mocno i to jest dla nich po prostu zdecydowanie za dużo, więc trzeba pamiętać o tym, że zawsze to mówienie nie, ta sztuka mówienia nie oznacza jakby branie pod uwagę wszystkich rzeczy, bo po pierwsze i instruowanie tego psa odpowiednio, czyli i przerywanie, i mówienie, co ma robić, ale też sam sposób y, mówienia tego nie. Tak jak e, mówiłaś, że takie delikatne to oznacza, że po prostu się pomyliłeś, ale zrobimy to jeszcze raz. A to mocniejsze oznacza, no już nigdy więcej nie popełniaj tego błędu, bo on może się skończyć dla Ciebie tragicznie. No ale to też trzeba zawsze dobrać do charakteru i temperamentu konkretnego psa.
I zawsze wskazać tą czynność prawidłową i jeśli pies ją wykona, to serdecznie pochwalić.
Dokładnie. Tym optymistycznym akcentem e, skończymy ten temat na dziś i pewnie on się będzie przewijał przez e, nasze jakieś tam rozmowy. E, Będzie się jeszcze wplatał, bo myślę, że jest to temat ważny i można go poruszać pod różnymi aspektami, również szkoleniowymi stricte. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.